Cześć, siemanko, z tej strony Eraghot i witam was w kolejnym odcinku z Dragon Age Inkwizycja. Dziś <clears throat> znowu znajdujemy się na Zaziemiu i chcę zamknąć sobie te dwie szczeliny. Odcinek będzie, mam nadzieję, trochę krótszy, bo nie mam zbytnio czasu. Dobra, lecimy zamknąć te szczeliny. A, to w drugą stronę. I mam nadzieję, że jeszcze wam potem opiszę trochę skilli, bo nie chcę tego na początku robić, bo nie wiem, ile mi to zajmie. No, także ten. Nie wiem, gdzie mam iść w zasadzie. Ta mapa trochę jest źle zrobiona według mnie, ten kompas na dole, ale może tak twórcy mieli pomysł, tak chcieli. Okej.
I could hear her screaming as it burned. Humans outside the alien.
Okay. Może powiem trochę o ekwipunku, ponieważ zmieniło się co nieco. Weźmy elfi korzeń. Mój ekwipunek jako tak zmienił się dość bardzo, bo zmieniła mi się i zbroja, i broń. Broń, jak widzicie, jest to nowy łuk, który bije tam 86 obrażeń bodajże. No a zbroja ma 80 coś. Chwila, nie, muszę sprawdzić, bo nie jestem pewny. Nie. Broń ma 62 obrażeń, to zbroja będzie miała 80 coś pancerza. 86, tak. No i Cassandra ma z powrotem miecz plus tarczę, którą też wykułem. Tam tarcza ma 15 chyba. 15 pancerza, miecz ma jakieś tam 80 obrażeń. Solas ma nową zbroję. No a Varric ma ulepszoną biankę, którą może wam pokażę, bo jest to dość ciekawa broń. 70 obrażeń plus ogłuszająca muszka, mocna rękojeść i zabójcze ramiona, które dają 4% oszołomienia przy trafieniu, 14% premii do obrażeń krytycznych i 4 siły. Okej. Nie chcę mi się tego wszystkiego bić. Dobra. O skillach na końcu, bo zniknijmy sobie. Nie chcę teraz to przedłużać. Zobaczymy na koniec, żeby mógł w każdym momencie skończyć. Dobra. Gdzie ja mam się udać, żeby tam zniszczyć tę szczelinę? Zaraz, to prosto chyba. Czy ona jest u góry, czy tutaj? Tu jest ta szczelina. Ogólnie odcinek miał być tylko o craftingu, ale stwierdziłem, nagrałem właśnie ten odcinek o craftingu i stwierdziłem, że jest tak nudny, że go nie będę wrzucać. Taktyczny widok. Solas, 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 Solas. Weź ty go tam.
O, sparaliżuj. Cassandra, weź go tym. Na tym daleki strzał i zatruj sobie broń. Nie. Weź daleki strzał, później ci zatrujemy broń. Ja mu też dam daleki strzał. Okej, gramy. No dużo HP dość stracił. Jeszcze potem będzie druga fala, także będziemy mogli się wykazać. A tam jest jeszcze widmo, które za dużo problemów nam nie zrobi. Tak, i tak wyglądały, jak widzicie, większość skilli. <clears throat> Zaraz wszystkie opiszę, tylko zamknijmy tą szczelinę jeszcze jedną. Tak, taktycznie to zróbmy. Chwila, bo tu jest jakiś... Co to jest? Kto tutaj jest? Tu jest jakiś taki mały cień. A tu jest demon gniewu. <clears throat> Skupmy się wszyscy na demonie gniewu. Ponieważ to jest postać, no, na której już powinno się skupić. Jest to dość duży przeciwnik. Okay, daleki strzał. A ty mu daj wybuchowy strzał, żeby też zadał wokół obrażenia. I dobra, gramy. Dobra, taktycznie. Wow, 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 bo zaraz umrę. Solas, podpalenie na tamten obszar. W sumie daj tutaj podpalenie. Tak o. Ja muszę zniknąć. Nie, nie, nie. Daleki strzał dalej w niego. I gramy. Okej. I możemy powiedzieć, że trochę ciężkie to jest. I tak, chociaż że to jest nasz w zasadzie poziom. Tak jest ciężko. Okej. Jeden zginął, teraz zajmijmy się tymi cieniami. No, Solas, dobra, uleczył się. No, można już zamknąć szczelinę. Zakłóć działanie szczeliny. Chyba już zniknął, chyba możemy to zamknąć. Tak, zamknijmy szczelinę. Dobra. I zaraz szósty poziom. Dobra, wypijmy sobie miksturę regeneracji. Niech ten też sobie wypije. Ok, i lecimy do kolejnej szczeliny, która jest gdzieś w tym kierunku. Możemy się tam teleportować. Aktywuj.
Nie, nie, aktywuj. Tu chcę iść. Tak. No dość długa droga nas czeka. Ale i to ostatnia szczelina na przełęczy. Na końcu, tak jak powiedziałem, opowiem sobie o umiejętnościach i w sumie to na tyle. Ten odcinek wiem, że nie będzie ani ciekawy, ani długi.
Templar deserters!
Ale obiecuję, że następny już będzie... Następny coś będzie ciekawego, bo chcę coś nagrać, a mam za mały poziom, żeby nagrywać inne... O, elfiko się mi przeoczył. Inne lokacje. Próbowałem nagrać też... Znaczy, odblokowałem sobie mokradła, jałowe mokradła. Jeżeli ktoś gra, to wie, o co chodzi. No ale udałem się tam, chciałem coś tam nagrać, bo jest to dość ciekawa lokacja, tyle że no 12 poziom potworów to nie jest dla mnie.
The demons prey upon the innocent. Are you prepared to prove yourself? Show me your maker-given power.
<laughs> No na mój piąty to powiem wam, że ciężko jest. Więc zajmijmy sobie to. Ciężko się walczy przeciwko 12 poziomu, szczególnie zamyka się szczeliny, ponieważ no jedną falę przejdę przeżywając jedną postacią, no a jeszcze jest druga fala. Dobra, o kurde, to jest ta zmora. Dobrze, że ona ma piąty level. Właśnie na tych mokradłach też są te zmory, tylko że one mają level 12. I no z nimi to za ciekawie nie jest. Może zakłóćmy to działanie. Oni sobie tam poradzą z tą pomniejszą zmorą. Okej, i kolejna fala. Ej, ale to w tym nie wchodź. Kolejne dwie zmory. A nawet i trzy. Zniknijmy szybciej, jak najszybciej. I wywalmy im wszystko, co się da. Kurde, one tak skaczą i nas przewracają. A dobra. Już niedługo giną. Okej. Chyba to na tyle będzie, jeżeli chodzi o tą szczelinę. Nie wiem, czy nie będzie jeszcze jednej fali. Nie, no okej. Zamknij szczelinę. I dobra, prawie szósty poziom. Powiem teraz tylko o umiejętnościach i obiecuję, że w kolejnym odcinku coś ciekawszego zrobimy, no ale będę musiał troszkę pograć tego Dragon Age'a, troszkę powbijać level, tylko jeszcze poprzeszukajmy. Przeszukajmy tutaj te rzeczy. Ekwipunek jest pełny. Dobra, tego nie potrzebuję chyba. Chociaż nie, dobra, to się przyda Kassandrze. Także zniszczmy coś, co tutaj nie jest nam potrzebne. Tylko mag. Tylko wojownik, zmniejszony czas.
Dobra, to nam chyba nie jest potrzebne. Także zniszczymy sobie to. I weźmy sobie ten pas, którym się zajmiemy też w kolejnym odcinku. Dobra, powiem teraz o umiejętnościach. Jeżeli chodzi o moją postać, to rozdałem je tak, czyli strzał z wyskoku, śmierć wysoka, daleki strzał to było od początku, pierwsza krew oraz wybuchowy strzał. Zacznijmy od tego. Strzał z wyskoku 50% obrażeń od każdego pocisku, plus odskakujemy od wroga. Pocisków wystrzeliwujemy 12. Tylko że jeżeli jest jeden przeciwnik, no to z tych 50% robi się 600 prawie. No nie każdy pocisk trafi, ale im więcej pocisków trafi, tym więcej zadamy, tak? Śmierć wysoka może nie jest jakąś super umiejętnością, bo to jest tylko 25% premii, jeżeli stoimy nad przeciwnikiem, ale jeżeli patrząc na mój styl gry, to ja praktycznie znikam, wchodzę na jakiś głaz i strzelam do tego przeciwnika, także myślę, że ok. Wybuchowy strzał używam tylko praktycznie do przewracania przeciwników. No ale myślę, że też jest jak najbardziej spoko. I pierwsza krew 15% bijemy więcej, jeżeli przeciwnik ma powyżej 80% HP. Dalej, w co będę szedł? Mam nadzieję, że zatrutą broń plus nieczystą walkę, co będzie dawało dodatkowe 25% na 8 sekund, a to nam po prostu zwiększa czas działania. No i plus jeszcze, jeżeli to ulepszymy, to mamy 50% zadawanych obrażeń na 8 sekund przez naszą broń dodatkowo. I jeżeli chodzi o podstęp, to mam nadzieję, że pójdziemy sobie w lewą ścieżkę, czyli unik, odskok oraz zasadzkę i uderzenie cienia. Te dwa ostatnie są według mnie bardzo dobre, bo mamy 400% obrażeń zadawanych przez broń, jeżeli wyjdziemy z ukrycia plus 200%, także jest to 600 obrażeń jednego przeciwnika. I zasadzka 50% przebicia pancerza na 6 sekund, jeżeli wyjdziemy z cienia, czyli z tego, no, z ukrycia. Ok. Przejdźmy sobie do następnej postaci, do Warika. Stwierdziłem, że jednak pójdziemy w Biankę, ulepszymy mu daleki strzał. Jest to lanca łucznika, przebije tam wszystkich wrogów. Plus poszedłem w sabotaż, czyli tak jak mówiłem, zatruta broń, o czym mówiłem poprzednio, i podstęp mu uniki, bo dość szybko umiera. Ok. Cassandra tutaj dałem, właśnie w mieczy, w broni tarcza dałem tylko odbicie pocisków, które zmniejsza obrażenie o 50%. Fort Poczta, wierna stal, czyli 20% premii do pancerza, okrzyk wojenny, Skupiamy na sobie uwagę wszystkich wrogów wokoło i za każdego dostajemy 20% siły gardy plus nietykalność w obronie, 25% do premii gardy. Robię z niej takiego tanka, myślę, że jak najbardziej spoko. I Solas, seria błyskawic, błyskawica oraz gniew burzy. 200% obrażeń zadawanych przez broń, plus przeskakuje na każdego przeciwnika. Liczba trafień 4, czyli na 4 przeciwników może przeskoczyć. Błyskawica paraliżuje przeciwnika. O każdego przeciwnika wokół niego jest 2 sekundy paraliżu. I gniew burzy 300 obrażeń na promieniu, znaczy 300% obrażeń na promieniu 25 metrów. Jest to taka obszarówka. I podpalenie też to jest taka obszarówka, 300% obrażeń w trakcie wybuchu i 75% co sekundę na 8 sekund. Myślę, że jest to bardzo dobre rozdanie, jak na początek. No, ja gram tak, że wykluczam jedną postać, czyli albo zamrożę, albo właśnie paraliżuję. Rzucę jakieś tam obszarówki tym magiem i skupię się na tej jednej postaci. Albo rozwalę mało i potem skupiam się na jednej. Może dzisiaj tego nie było widać. No ale tak jak mówię, to są tylko te dwie szczeliny. Także dobra. W tym odcinku to na tyle. I ja spływam. Hejo!